Cześć, tutaj Remi z kanału lilacwix i dzisiaj podsumuję mój czytelniczy marzec. W marcu udało mi się przeczytać 8 książek, co trochę mnie zaskoczyło, bo zwykle nie czytam aż tyle. Chociaż część z nich była naprawdę krótka, więc no nic dziwnego. Pierwszą książką, którą przeczytałam w marcu, było The Art of Being Normal Lisy Williamson. Jest to książka opowiadająca o Davidzie i Leo. David ma swój sekret, o którym wiedzą tylko jego przyjaciele, a Leo jest nowym chłopcem w szkole Davida, o którym krążą jakieś dziwne plotki i ogólnie wydaje się dość tajemniczy. Tak samo jak David, Leo ma swój sekret. I książka głównie opowiada o tym, jak ich życie się zmienia, od kiedy się poznają i ogólnie o ich przyjaźni, o różnych rzeczach, z którymi muszą sobie poradzić. Jest to książka o tematyce LGBT. Próbuję powiedzieć to tak, żeby nikomu nic nie zaspoilerować, ale to naprawdę trudne, bo kurde. <laughs> W każdym razie jest to książka o tematyce LGBT i jedna z tych książek, którą zamawiałam jeszcze w chyba listopadzie z Amazonu. Więc jest oczywiście po angielsku. Jak dla mnie była naprawdę fajna, przyjemna i chyba nawet się wzruszyłam raz. W każdym razie jest to książka warta przeczytania i polecam naprawdę wszystkim. Oprócz tego jest bardzo ładna, to znaczy ta okładka bardzo mi się podoba. Jest również materiałowa oprawa i taka bardzo sensowna <laughs> grafika, biorąc pod uwagę treść książki. Kolejną książkę pochłonęłam dosłownie w jeden dzień. Tak od rana do wieczora siedziałam i czytałam, bo po prostu nie mogłam się oderwać i była naprawdę bardzo przyjemna. Jest to Not Otherwise Specified Hanny Moskowitz. Książka opowiada o Etcie. Dziewczynie, która kocha balet, ale wie, że nie będzie dobrze się czuła z innymi baletnicami, bo jest trochę grubsza. Dziewczynie, która ma zaburzenia odżywiania, ale równocześnie nie jest właśnie taką typową anorektyczką, której widać wszystkie kości. Dziewczynie, która jest biseksualna i musi sobie radzić z tym, że jej przyjaciółki lesbijki nie do końca godzą się z tym, że lubi również chłopców. Książka naprawdę mi się spodobała. To, jak Etta odkrywa siebie i jak na nowo odkrywa relacje ze swoimi starymi znajomymi lub jak tworzy nowe relacje z ludźmi i również musi stwierdzić, na co się godzi, a na co nie. No i zasadniczo właśnie to jej odkrywanie siebie jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wartościową podróżą czytelniczą. Czy to ma sens? Chyba nie. Mam zamiar przeczytać w przyszłości więcej książek tej autorki, bo naprawdę jest świetna. Kolejną książką, którą przeczytałam, jest Folwark Zwierzęcy George'a Orwella. Czytałam to do szkoły. Wiem, że prędzej czy później przeczytałabym tę książkę, nawet jeżeli nie byłaby moją lekturą. Myślę, że nie muszę tłumaczyć, o czym to opowiada, ani jakoś specjalnie opowiadać o swoich reakcjach czy coś. Po prostu powiem, że to jest wartościowa lektura i jest naprawdę króciutka, więc kosztuje jakieś 15 zł. Następna książka to The Witch Hunter, Łowczyni Virginii Boecker? Bucher? Whatever. I szczerze mówiąc, byłam bardzo, bardzo podekscytowana tą książką, kiedy ją kupowałam. Było to w czasie, w którym nie powinnam wydawać pieniędzy na książki, bo miałam inne książki do przeczytania, ale naprawdę wydawało mi się, że będzie to świetna książka i że warto ją przeczytać, dlatego no kupiłam ją. W każdym razie trochę, trochę bardzo się zawiodłam. To znaczy, no naprawdę nie jest okropną książką, ale spodziewałam się czegoś więcej, stanowczo czegoś więcej. Jest to książka opowiadająca o bohaterce, która się nazywa Elizabeth Grey i ona jest łowczynią czarownic. Akcja książki rozgrywa się w jakiejś alternatywnej Anglii z przeszłości, tak jakby, gdzie istnieje magia, istnieją czarodzieje, wiedźmy i te wszystkie inne. Zadaniem Elizabeth jest znajdować czarowników i czarownice i oddawać je w ręce władz, które zwykle spalają ich na stosie. Elizabeth jest jedną z tych bohaterek, które w teorii są naprawdę świetne i świetnie wyszkolone i inteligentne i spostrzegawcze i silne i ogólnie są wszystkim, czym tylko można by chcieć, żeby bohaterka książki fantasy była, ale w praktyce okazuje się, że to tylko puste słowa i że absolutnie nie ma to żadnego uzasadnienia, bo popełnia tyle błędów i widać, że autorka starała się jakby przekonać nas, żebyśmy polubili bohaterów i ich relacje, ale tak średnio to wychodzi. Po prostu nie jest to najlepsza książka wszechczasów. Właśnie w tym momencie mój sprzęt uznaje, że mnie nienawidzi i postanawia skasować mniej więcej połowę filmiku. Dlatego jestem tutaj innego dnia, żeby dokończyć rozmawiać o książkach, które przeczytałam w marcu. Następnej książki nie mam przy sobie, bo już pożyczyłam ją przyjaciółce, ale była to Zła krew Sally Green i szczerze mówiąc naprawdę bardzo mi się podobała. Jest to książka opowiadająca o Natanie, który jest czarodziejem, jest synem tego, wiecie, tego najbardziej złego czarownika, jaki istnieje w ich świecie, oraz normalnej, dobrej czarodziejki. I z tego powodu spotyka go dużo dyskryminacji, dużo jakichś problemów, ogólnie wszyscy go nienawidzą. I to chyba wszystko, co mogę Wam powiedzieć tak na razie, żeby niczego nie zaspoilerować. Pierwszą połowę książki czułam się trochę, jakbym czytała fanfikcję, w której główny bohater jest tym zmaltretowanym, uwięzionym, znienawidzonym, zdepresjowanym dzieciakiem, który oczywiście ma jakieś supermoce, ale równocześnie jest tak zniszczony przez wszystko, że nie wie, czy uda mu się powstrzymać koniec świata albo inne bzdety. I tak patrzę na Was, autorzy fanfikcji na rickriordan.pl. W każdym razie przez pierwszą połowę książki nie dzieje się zbyt dużo, ale nie uważam, żeby to była zła cecha.
Zasadniczo wciąż jest interesująco, chociaż druga część chyba bardziej mi się podobała. Wchodzi tam więcej postaci i ogólnie dzieje się więcej. Wchodzi tam moja ulubiona postać, którą jest Gabriel, i on jest w książce dosłownie przez 100 stron, bo potem książka się zwyczajnie kończy. Ale ja i tak go kocham, uwielbiam go. W każdym razie jest to naprawdę dobra książka, serdecznie ją polecam. Chyba 14 kwietnia wychodzi po polsku druga część, Dzika Krew. Kolejna książka to Cała prawda Dana Gemeinharta. Jest to historia o Marku, 13-letnim chłopcu, który mimo swojej ciężkiej choroby postanawia wyruszyć tylko ze swoim psem na górę, na którą chciał wejść całe życie. Książkę tę kupiłam kiedyś w Empiku, kiedy było mi smutno i potrzebowałam po prostu się pocieszyć. I wiedziałam, że to będzie taka lekka, ale równocześnie trochę smutna historia, no bo jednak powiedzmy wygląda jak taka książka raczej skierowana do młodszych czytelników, a traktuje no o chorobie jednak. No i książka dała mi dokładnie to, czego oczekiwałam. Była wzruszająca momentami. Podobało mi się to, że była też perspektywa jego przyjaciółki Jessie, która została w domu i nie do końca wiedziała, co zrobić z faktem, że jako jedyna wie, gdzie udał się Mark. Następnie mam tu dwie książki, które są zbiorami opowiadań. Pierwsze to Przez ciemność Aleksandry Bracken, w której są opowiadania, które się nazywają W sidłach losu, Zapłoną iskrę pomimo mroku. I ogólnie rzecz biorąc, trochę zapomniałam, jak bardzo podobała mi się trylogia Mrocznych Umysłów. I dopiero ta książka mi przypomniała o tym, jak bardzo lubię ten świat i jak bardzo lubię tych bohaterów i jak bardzo lubię styl pisania Aleksandry Bracken. Więc naprawdę się cieszę, że jednak ją kupiłam, bo właśnie nie byłam pewna, czy ją kupować, skoro już nie jestem tak bardzo zainteresowana samą trylogią. Ten zbiór opowiadań jest trochę spoilerowy, jeżeli się nie przeczytało wszystkich części, dlatego najlepiej no jednak przeczytać to po przeczytaniu całej trylogii. Bardzo mi się podoba, że również tytuły tych opowiadań układają się w zdanie, tak samo jak tytuły trylogii. I podoba mi się również przekaz tego zdania. Also, od pierwszej chwili pokochałam Sam, całym sercem. Sam. Więc tak, jest to naprawdę dobry dodatek i polecam wszystkim fanom Mrocznych Umysłów. Następnie mamy tutaj Berło Serapisa i inne opowiadania Ricka Riordana. Jest to zbiór opowiadań ze świata Percy'ego Jacksona oraz Kronik Rodu Kane. Nie planowałam kupować tej książki, bo większość z tych opowiadań, które się tu znajdują, mam już w innych dodatkach Riordana, ale no cóż, stało się, mam to. Nie wiem, czy troszkę nie żałuję, bo Galeria Książki nie do końca chyba ogarnęła, jak ma to wydać, ponieważ z trzech opowiadań łączących świat Percy'ego Jacksona i Kronik Rodu Kane Każdy ma swoją kolejność, bo jednak łączą się wydarzenia z jednego w drugim. Ale Galeria Książki postanowiła po prostu je wymieszać i dała drugą i trzecią część przez pierwszą i ogólnie co tu się dzieje? Dlatego jeżeli oglądasz ten filmik i chcesz przeczytać tę książkę i chcesz przeczytać te opowiadania w odpowiedniej kolejności, to radzę Ci zacząć od trzeciego opowiadania, czyli od Syna Sopka i potem przejść dopiero do Berła Serapisa i Korony Ptolemeusza. Serio, kto pomyślał, że to jest dobry pomysł? Like, oprócz tych trzech w książce znajdują się jeszcze inne opowiadania, czyli Percy Jackson i Spiżowy Smok, Percy Jackson i Skradziony Rydwan, Percy Jackson i Miecz Hadesa, Percy Jackson i Laska Hermesa, Leo Valdez i Pościg za Bufordem i Pamiętniki Luka Castellana. To chyba najgrubszy dodatek Riordana, jaki mam, bo jest prawie tak gruby jak jedna część serii Olimpijscy Herosi. Mój egzemplarz jest trochę wybrakowany, bo brakuje mu tutaj tego śmiesznego skrzydełka. Dzięki Matrasie, naprawdę po prostu dzięki. <laughs> Tak jak dla mnie musicie sami zadecydować, czy opłaca się kupować tę książkę. Na pewno opłaca się przeczytać te trzy opowiadania crossoverowe, które są chyba tylko tutaj. Więc tak, to na tyle. Przepraszam za tą zmianę outfitu i za to, jak teraz brzmi mój głos. To tyle na dzisiaj. Cześć!